Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj sobie podsumujemy, czego Katarzyna nadużywała w kwietniu. Oczywiście zanim przejdziemy do rzeczy kosmetycznych, to trzeba zrobić aktualizację, co tam u mnie. Po pierwsze, w ostatnim filmie widzieliście mnie z czapką, więc nie widzieliście, że skróciłam sobie włosy sama na tyle, że mogę sobie zrobić irokeza. To i tak jest wysoki irokez z mocnym push-upem, typowo w moim stylu, ale włosy są na tyle krótkie, że trzymają się, nic mi nie zlatuje na jeden czy na drugi bok, więc zobaczę, czy tej fryzury nie będę dłużej kontynuować. Tak samo z racji kwarantanny już mam dosyć długie boki i zastanawiam się, czy ich trochę nie zapuścić, żeby mieć o właśnie takie pejsy, ale żeby nie odstawały za mocno. Tak sobie kombinuję, że jeżeli bym przecierpiała ten okres i bym zapuściła boki, to później bym ścięła całą głowę, wszystkie włosy na pixie. Wszystko by było równej długości. Tak się zastanawiam, czy wytrwam, czy dam radę, ale... Po drugie, mam do Was pytanie, czy Wam kwiecień również tak szybko minął? Niesamowicie mi szybko przeleciał ten miesiąc. I co do kwietnia, to ja miałam wielkie, ogromne zamiary, bo tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmie, miałam w planie zrobić czyszczenie kosmetyków, toaletki, komód, nagrać Wam z tego film i nie zrobiłam tego nawet w 1%. Nic nie dotknęłam i nie wiem, kiedy mi ten miesiąc minął, więc mam nadzieję, trzymajcie kciuki, że wyjdzie mi to w maju. Zobaczymy. Ale chciałabym to tak na wiosnę, a nawet no już raczej na lato ogarnąć. W razie czego to, co jest na ustach, na paznokciach, na oczach, wszystko będzie zawarte w opisie na dole pod tym filmem. I wydaje mi się, że już wszystko zaktualizowałam. Przechodzimy do ulubieńców. I jak to zwykle ma miejsce, najpierw zacznę od pielęgnacji, później przejdę do kolorówki. Mówiąc o pielęgnacji, doskonale wiemy, że jestem miłośniczką głębokiego, bardzo porządnego oczyszczania cery. I w minionym miesiącu bardzo, bardzo polubiłam się z taką pastą, peelingiem do oczyszczania cery od Eveline. Eveline Cosmetics Insta Skin Care. Pasta, peeling do twarzy przeciw zaskórnikom, hashtag clean out. To jest pasta, która po wyciśnięciu wygląda jak różowa glinka i nie zapoznawałam się tutaj ze składem, tak, trafiłam. Skoro już jeden składnik tutaj odgadłam, to już Wam przeczytam. Mamy różową glinkę, korund, czyli niezwykły minerał o właściwościach peelingujących, konopie, czyli silne właściwości nawilżające i odbudowujące. I to jest peeling, po którego użyciu cera jest oczyszczona.
Jest w pewien sposób, bym powiedziała, taka lekko matowa, ale nie totalnie matowa. Nie czuć żadnego ściągnięcia, ale widać, że pory są delikatnie wygładzone, są lepiej oczyszczone. Producent nie opisuje tutaj, czy powinno się tego używać kilka razy w tygodniu, czy można na co dzień. Ja używam czasami codziennie, czasami co drugi dzień, w zależności jak mi się przypomni. W razie czego jeszcze w tym produkcie nie ma SLS, SLES, parabenów, oleju parafinowego, ani silikonów, więc skład jest tutaj naprawdę przyzwoity. Tak jak rozprowadziłam ten produkt po dłoni, to nie dość, że to jest właśnie takie różowe, przypomina różową glinkę, to jeszcze możecie zauważyć, że tutaj są takie małe granulki, które od razu właśnie robią efekt peelingu. Mam cerę mieszaną i na początku obawiałam się, że powinnam tego produktu używać tylko na strefę T, nie powinnam wyjeżdżać na boki twarzy, aby w razie czego się nie przesuszyć, ale wbrew pozorom ani razu nie odczułam żadnego właśnie wysuszenia, ściągnięcia cery, tym bardziej, że tutaj boki twarzy mam typowo normalne, nie są one suche, ale nie są też one tłuste, więc tutaj po takich agresywniejszych produktach mogłabym się spodziewać Sahary, a czegoś takiego tutaj z tym produktem nie ma, więc naprawdę polecam. Jeżeli mowa o nawilżeniu, to może najpierw nawilżenie twarzy. Na Instastory pokazywałam Wam tą maskę. To jest maska z Revolution Skincare, która powstała spod rąk Jackie Jamie i to jest maska Toffee Apple Face Mask. Maska, która dosłownie pachnie jak karmel. Tak. I ta maska nie dość, że wygląda jak karmel, ciągnie się jak karmel, właśnie takie tofi. Jak nałożycie ją na twarz, to czuć zapach tego tofi, a człowiek jest w siódmym niebie, bo nie dość, że czuje ukojenie na twarzy, to jeszcze kubki zapachowe pracują. A ta maska robi coś takiego, że ona cudownie nawilża. A dobrze wiemy, że teraz w obecnych czasach, kiedy nosimy rękawiczki, nosimy maski, chronimy swoją twarz, to niestety te części ciała są szczególnie narażone na przesuszenie. Twarz oczyszczam sobie tą pastą, a następnie tak na 10-15 minut nakładam tą maskę. To jest maska nawilżająca, ona w żaden sposób nie zastyga, więc ona cały czas jest ruchoma na twarzy i później trzeba ją zmyć tam ciepłą, letnią wodą. Ale powiem Wam, że dawno nie miałam tak przyjemnie nawilżającej, kojącej maski, która przy okazji byłaby tak przyjemna dla kubków smakowych. Więc jeżeli szukacie fajnej maski, nawilżającej i przy okazji w przystępnej cenie, to mogę z czystym sumieniem polecić. Pozostając w temacie nawilżenia, produkt do ust Lanolips. Ja Wam o tym produkcie wspominałam w poście Star of the Week. Cały czas uważam, że produkt jest świetny. Wiem, że nazwa sugeruje Lanolips to lanolina, ale niestety próbowałam wszelkiego rodzaju maści z lanoliną, te na brodawki dla kobiet karmiących piersią na brodawki. Próbowałam tego balsamu z ziai z lanoliną. Próbowałam też tej pomadki z Sylveco, chyba tak ta marka się nazywa, ta w sztyfcie. Niestety nic na mnie nie działa. I ten produkt nie należy do najtańszych, ale mogłabym go porównać do tego balsamu mocno nawilżającego z Clarins. Tamten jest, z tego co pamiętam, chyba o 15 zł droższy. Ten jest ciut tańszy, ale mam wrażenie, że tak samo świetnie działa, regeneruje usta. W minionym miesiącu przez noszenie masek ochronnych moje usta cierpiały takie katusze. Ja Wam wrzucę tutaj taki mini filmik, robiłam SOS ratowanie ust, bo po prostu co drugi dzień miałam skorupę na ustach. Jak chcę uratować swoje usta, to właśnie używam tamtego peelingu od Mio, który również pojawił się w tamtym filmie i to jest cały czas mój ulubieniec, to się nie zmienia. I następnie właśnie na noc kładę ten balsam Lanolips. Tylko że to jest balsam, który trzeba przechowywać w temperaturze pokojowej, najlepiej jak najcieplejszej. Jeżeli on będzie leżał w chłodnej temperaturze, na myśli mam takie 5 stopni i mniej, to on zaczyna twardnieć, zaczyna gęstnieć, więc później ciężko go wydobyć z tej tubki. Ale jeżeli jest w temperaturze pokojowej, spokojnie można go wycisnąć z tego opakowania i najlepiej rozgrzać go pomiędzy palcami, albo ja na przykład robię coś takiego, że od razu bezpośrednio nakładam trochę na usta i pomiędzy ustami ten produkt rozgrzewam i rozsmarowuję. I to, co mi się podoba, jeżeli kładę się spać, załóżmy prześpię tam, nie wiem, z 8 godzin i mam ten produkt na ustach, to budzę się z produktem dalej na ustach, on cały czas na ustach pozostaje, plus jak się budzę, usta są naprawdę przyjemnie nawilżone i zregenerowane. Więc jeżeli należycie do grupy tych szczęściarzy, że działa na Was lanolina, ziaja i te wszystkie inne, te tańsze produkty, to naprawdę Wam zazdroszczę i trzymajcie się tych produktów, ale jeżeli te produkty dla Was nie działają tak samo jak i na mnie, to polecam spróbować tego. Jeszcze jeden produkt pielęgnacyjny, samoopalacz i uwaga, samoopalacz, który jest drogeryjny, będzie tani i jest z marki Eveline Cosmetics. I proszę Państwa, to jest samoopalacz na innej zasadzie niż samoopalacze, o których Wam wspominałam w minionych miesiącach. I tamte samoopalacze dalej polecam, dalej ich używam. I tamte samoopalacze są Mocne, one dają mocniejszą opaleniznę. Ten z kolei, czyli Brazilian Body ekspresowa pianka brązująca do ciała, mam wersję od jasnej do średniej karnacji. To jest pianka, która działa stopniowo i daje efekt ładnie opalonej skóry, ale właśnie tak delikatnie opalonej. Tą pianką nie zrobicie sobie czekoladki bądź jakiegoś takiego tropikalnego looku, tylko jednak tak opalicie się w ramach rozsądku. I to jest pianka, która zawiera w sobie wodę aloesową i witaminę E. I producent tutaj nie narzuca nam, że mamy tą piankę, ten produkt zmyć po upływie iluś tam godzin. Więc no, skoro nie trzeba zmywać, no to nie zmywam. I tutaj jest napisane, że efekty są widoczne podczas nakładania i to są bardzo delikatnie widoczne efekty, bo jak nałożycie, no to skóra jest tak bardzo, bardzo delikatnie muśnięta. Później po około upływie 5 godzin faktycznie widać, że ten kolor skóry się zmienia. Ale ja ten produkt przetrzymałam, sądzę, że tak z 18-20 godzin i wtedy skóra naprawdę miała bardzo, bardzo ładny, złocisty, zdrowy, opalony kolor. I co najlepsze jest przy tym produkcie, to to, że jeżeli kąpiecie się w wannie i zmywacie z siebie samoopalacz, to z pewnością zauważyliście, że na wannie gromadzi się taki osad z tej opalenizny, z tego produktu, który schodzi z ciała. I przy tym produkcie zdecydowanie mniej tego osadu zostaje na wannie niż przy używaniu wcześniej przeze mnie polecanych samoopalaczy. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że wannę należy po sobie umyć i zmyć ten osad, ale chciałam Wam tak zobrazować dosyć mocno, na jakiej zasadzie ten produkt schodzi ze skóry, a na jakiej zasadzie schodzą tamte. Możemy przechodzić do kolorówki i teraz, proszę Państwa, mydło do brwi, które będzie stosunkowo drogie, jeżeli się pomyśli, że to jest mydło, bo ten produkt kosztuje 39 zł, ale to jest produkt, który jest pomiędzy mydłem do brwi a żelem do brwi, który zastyga jak mydło, ale nie potrzebujemy używać wody i nie mamy problemu, żeby ten produkt ze sobą zabierać w podróże. I to jest mydło do stylizacji brwi z firmy Lash Brow. O tym mydle słyszałam wiele. Wiem, że wiele moich koleżanek po fachu to mydło zachwalało. Też dostałam wiele poleceń, wiele osób mi pisało o tym produkcie po filmie, gdzie Wam pokazywałam tą moją technikę brwi na mydło. Powiem Wam, że naprawdę dzięki Wam zamówiłam hita. Jeżeli by sobie pomyśleć, kurde, no prawie 4 dychy za mydło, No to nie. Ale z drugiej strony, jeżeli sobie pomyśleć, kurde, takie porządne maskary do brwi, powiedzmy na przykład Anastasia Beverly Hills, która trzyma naprawdę mocno brwi, no kosztuje w okolicach stówki, ponad stówkę. A tutaj mamy produkt, który sądzę, że starczy na znacznie, znacznie dłużej. I jest to jednak produkt, który działa na tej samej zasadzie, jak właśnie zrobiona pasta z mydła. Tylko tyle, nie wiem jak oni to zrobili, ale to jest mistrzostwo. Jest to produkt, który nie jest twardy tak jak mydło. On jest w formie tak jakby takiego gęstego żelu, tak jak taki żel pasta do włosów. Za pierwszym razem jak użyłam tego produktu, myślałam sobie, kurde, no jeżeli to nie zastyga, to zostanie cały czas mokre, no bo w opakowaniu jest cały czas mokre. Ale po kilku minutach ten produkt zastyga i zastyga dosłownie tak, jakby zastygła właśnie zrobiona pasta z mydła plus woda, czy tam mgiełka, tak jak Wam pokazywałam w tamtym filmie. Więc mogę z czystym sumieniem oficjalnie powiedzieć, że wszelkiego rodzaju mydła, które miałam w tej mojej codziennej szufladzie, mydła zwykłe, mydła do brwi, mydło z AliExpress, te zwykłe takie mydła, które trzeba moczyć, odłożyłam. I teraz w szufladzie mam tylko właśnie ten produkt, bo do niego nie muszę używać żadnego spryskiwacza, nie muszę go moczyć. Po prostu wkładam grzebyk, brwi wyczesuję i dalej jadę z makijażem brwi. Dziękuję Wam bardzo za polecenia i polecam dalej. Następnym produktem jest korektor. Korektor, o którym wspominałam Wam w moim poście Star of the Week, jak i też korektor, który testowałam na kanale. I korektor, który powiem Wam, że jakbym zobaczyła swatche w internecie, to nie wiem, czy bym go zamówiła. Są to korektory, które są wybitnie żółte. Są to bardzo żółte korektory. I te korektory, również te dwa odcienie, jedynkę i dwójkę, mam również dzisiaj na sobie pod oczami. I wbrew pozorom, pomimo tego, że one są wybitnie żółte, chyba jeszcze tak żółtego korektora pod oczy nie mam w swojej kolekcji, to one tak nie wyglądają na twarzy. I powiem Wam, że Karolina Matraszek, bo to jest dzieło spod ręki Karoliny Matraszek przy współpracy z Afektem, to jest bardziej niż pewne, że jeżeli wizażysta do czegoś się dotknie, no to wie, co robi i wie, jak to zrobić, żeby to wyglądało dobrze, tym bardziej, że sądzę, że testuje, sprawdza ten produkt na wielu różnych karnacjach, na wielu twarzach. I ten korektor pod oczami jest po prostu bombowy, jest cudowny. Jest to korektor, który zastyga, ale nie utlenia się, nie ciemnieje.
Nie wchodzi w zmarszczki, przynajmniej u mnie nie wchodzi w zmarszczki, bo tam od jednej dziewczyny dostałam feedback, że u niej w zmarszczki wchodzi. U mnie, jak go nałożę pod oczy i od razu przypudruję, nic się nie przemieszcza, nic się nie transferuje. Wygląda cały dzień pięknie, nieskazitelnie, jest jasno pod oczami, nie ma żadnych zasinień. Dobrze wiecie, że ja zawsze dokładam też korektor, robię drugą warstwę, żeby nie było widać tej mojej doliny łez. Przy tym korektorze naprawdę czasami nie dokładam, a czasami tak dołożę minimalnie tą drugą warstwę i jest flawless, jest po prostu, jest cudownie, jest przepięknie. I naprawdę z ręką na sercu, jakbym zobaczyła swatche w internecie, to nie wiem, czy bym go wzięła, nie wiem, czy bym się zdecydowała, ale dzięki temu, że miałam okazję go przetestować, ja się po prostu zakochałam. Powiem Wam, że tak jak w tamtym roku zachwycił mnie L'Oreal Infallible, tak jak wszystkich. W tym roku, na początku roku zachwycił mnie ten Infinity Conceal and Define od Revolution. Myślałam, że w tym roku już nie będzie lepszego korektora. Myślałam, że jeden korektor rocznie. No nie, kolejny ulubieniec. Oczywiście te dalej kocham. Tak samo dalej kocham korektory L'Oreal Infallible, ale te mają zupełnie inny kolor, zupełnie inaczej wyglądają i po prostu tyle. Są cudowne. Polecam. Paleta do oczu, neutralna paleta do oczu, no oczywiście, jaka może się u mnie pojawić. Neutralna paleta, zarąbista paleta, niestety dosyć droga, z wyższej półki cenowej, ale jest świetna. To jest coś, co testowałam już w marcu, ale z racji tego, że w marcu jeszcze tak zdecydowanie częściej używałam swoich palet i jeszcze nie chciałam się od nich tak oderwać, to powiedziałam sobie, dobra, tą paletę będę testować w kolejnym miesiącu i dalej uważam, że jest świetna. W tym filmie, w którym ją testowałam, powiedziałam Wam, że ona jest świetna i dalej uważam, że jest zarąbista. Paleta neutralna od Too Faced to jest The Natural Nudes. To jest paleta inspirowana karnacjami. I tutaj, jak możecie zauważyć, mamy zarówno cienie matowe, jak i błyszczące. Oczywiście, jak to ja cały czas <laughs> używam z tej palety tylko matów, chociaż błyski też są bardzo, bardzo ładne i niektóre błyski są trochę takie foliowe, niektóre są bardziej takie kremowo-perłowe, bym mogła powiedzieć. Tak czy inaczej, błyski są na naprawdę wysokim poziomie i maty blendują się jak masełko, są satynowe, są cudowne. Paletka jest połączeniem tektury i plastiku. Ma bardzo mocny magnes. Też przez całą wielkość wieczka mamy ogromne, duże, prawdziwe lusterko, więc no to lusterko w podróży jest cudowne. Nie testowałam go w podróży, ale no tak jak patrzę, z pewnością zrobi robotę. Więc lusterko naprawdę świetne. Jak widać, mamy tutaj i cieplejsze, i chłodniejsze tonacje, Ale cały czas jest to utrzymane na takim neutralnym poziomie. Nie jest to ani wybitnie chłodne, ani wybitnie ciepłe. Wiadomo, nie mogę wyrzec się swoich dzieci, ale zaraz po moich to jest moja ulubiona paleta. Przy okazji, jak mówię o palecie neutralnej, dajcie mi znać, czy chcecie zestawienie, moim subiektywnym zdaniem, zestawienie najlepszych neutralnych palet. Bo ostatnio robiłam przegląd neutralnych palet w mojej głowie i sądzę, że ten film mógłby być dla Was ciekawy. I jeszcze jeden produkt z kolorówki, ostatni na dzisiaj, to jest maskara od Eveline Cosmetics Extra Lashes Extreme Volume and Care Mascara. W razie czego, bo to jest już któryś tam z kolei produkt z Eveline, film nie jest sponsorowany, po prostu w minionym miesiącu przyszła do mnie ogromna paka kosmetyków, zarówno pielęgnacyjnych, jak i kolorówki z Eveline. Tak samo jak testowałam dla Was tą paletę Ruby. I sporo produktów z Eveline wpadło w moje ręce i sporo mi się sprawdziło i tak jest też również z tą maskarą. Tą maskarą, co prawda dzisiaj mam przyklejone sztuczne rzęsy, ale tą maskarą jestem w stanie wyczesać swoje rzęsy, które są bardzo krótkie, bardzo liche, rzadkie, w ogóle wszystkie negatywne cechy, jakie można zebrać na punkcie rzęs, to są w moich rzęsach. Więc nawet moje rzęsy przy tej maskarze są widoczne, są ładnie podkreślone, są rozdzielone, zagęszczone, ale nie sklejone. Oczywiście, tak jak zwykle ja Wam o tym mówię, jeżeli polecam jakąś maskarę, to ona się u mnie ani nie odbija, najczęściej u mnie maskary odbijają się tutaj na dole, ani się nie kruszy, ani nie blednie jakoś specjalnie w ciągu dnia, więc tak samo również jest z tą maskarą. I ta maskara ma grzebyk, który wydaje mi się, że kiedyś, lata, lata temu, miałam jakąś maskarę chyba z Avonu, która miała bardzo podobną szczoteczkę, właśnie taką grubą, gdzie było dużo silikonowych, bardzo drobnych, malutkich ząbków. Wydaje mi się, że to była jakaś seria, że tam były takie kolorowe maskary i ja pamiętam, że uwielbiałam tą szczotkę. Nie wiem, czy te maskary dalej są, nawet nie pamiętam, jak to się nazywa, ale to ta maskara ma, z tego co pamiętam, bardzo, bardzo podobną szczotkę i świetnie się nią tuszuje, świetnie się rozdziela rzęsy. I tak samo jak ja przyklejam sztuczne rzęsy, ja przyklejam sztuczne rzęsy od góry, to później chcę zblendować, złączyć swoje rzęsy od dołu. Więc wtedy robię coś takiego, że swoje rzęsy tuszuję, łącząc od razu ze sztucznymi i dzięki temu, że tutaj mamy tak mało tych ząbków, tak są drobne, to o, zwróćcie uwagę na to, że nawet jak przejadę tuszem po sztucznych rzęsach, to one się nie sklejają, one się nie łączą, tylko cały czas pozostają rozdzielone i też jestem w stanie bardzo ładnie połączyć moje rzęsy z tymi drugimi moimi, tylko sztucznymi. I ostatni produkt na dzisiaj, produkt taki ani nie urodowy, tylko taki fashion.
To jest torba, a raczej taka duża nerka torba, o której ja Wam wspominałam też w poście Star of the Week, do pewnie już ze 2 miesiące temu i wracam z taką aktualizacją, że to jest, uważam, dalej najlepsza nerka, jaką można mieć. I ja Wam właśnie w tamtym poście opisywałam, dlaczego mnie ta torebka tak zachwyciła, bo to nie jest typowa torebka, tylko to jest właśnie nerka. I ja mam taki problem, że jak się ubiorę na sportowo, założę dresy, czapkę i takie tam, to żadna torebka mi nie pasuje, no bo torebka do typowo takiego sportowego outfitu, no to nie bardzo. I szukałam nerki, ale nerki, która będzie duża, naprawdę duża, wielkości takiej średniej torebki i nawet nie wiedziałam, czy coś takiego w ogóle istnieje, bo niestety każda jedna nerka jest dla mnie za mała. Już nawet próbowałam, czasami są takie większe nerki dostępne, ale nawet te trochę większe niż normalne nerki są dla mnie dalej za małe, bo jak oglądaliście mój film o AliExpress, to ja mam taki dosyć duży portfel, z którego nie chcę przekładać rzeczy. Tu tam elektroniczny papieros, telefon, powerbank. Ja w ogóle zawsze muszę mieć ze sobą pół domu w torebce, więc w nerce nie może być inaczej. I znalazłam nerkę idealną, która po prostu jest wielkości mojego korpusu, ale <laughs> jeżeli jestem ubrana na sportowo, czy jakoś tak luźniej, to to pomimo tego, że no jest ładne, jest nawet eleganckie i sądzę, że do jakiegoś takiego codziennego stroju, bardziej schludnego, czy nawet do eleganckiego mogłoby pasować, to to też również pasuje do dresidła. Więc no świetna sprawa. Tutaj co prawda to jest skóra ekologiczna, to nie jest naturalna, mi to nie przeszkadza i tak jak Wam opisywałam w tamtym poście, ja tą torbę, tą nerkę zamówiłam na stronie Gomez i ja ją sobie zamawiałam z okazji Dnia Kobiet, ponieważ jestem singielką, to sobie mogę sama robić prezenty. I ona oficjalnie jest dosyć droga, bo ona chyba podchodzi pod około 600 coś czy 700 zł, tak mi się wydaje. Ale jeżeli nie chcecie przepłacać, to poczekajcie na jakieś promocje, bo zauważyłam, że ta torba, ta nerka jest dostępna i często ona jest na obniżce, a jak przychodzi jakiś taki specjalny dzień, że sklepy robią rabaty bądź jakieś wyprzedaże, tak jak właśnie ja sobie złapałam kod rabatowy na Dzień Kobiet, to ja ją dorwałam za 300 parę złotych. Oczywiście 300 parę złotych to dalej jest dosyć wysoka cena, ale w porównaniu do 700, no to jest już połowę mniej. Po drugie, wydaje mi się, jest to całkiem znana i dobra firma. Po trzecie, no jest to tak wyjątkowa torba, że no Drugiej takiej nie zobaczycie na ulicy. No chyba że będziecie przechodzić obok mnie. Jak zwykle przy ulubieńcach, po pierwsze, proszę Was o to, abyście zajrzeli do opisu pod filmem, bo warto. Po drugie, tak jak zwykle, dajcie mi znać, czy wymienione tutaj produkty, czy którykolwiek z tych produktów był już w Waszych rękach, czy Wasza opinia na temat tego produktu jest taka sama, bądź inna, bo może być to przydatne nie tylko dla mnie, ale również dla innych oglądających ten film, pomocne w zakupach. I też jeżeli będzie Wam się chciało, to polećcie mi chociaż jeden produkt, który w ostatnim czasie Was zachwycił, którego może ja jeszcze nie testowałam i tak jak na przykład to mydło do brwi, dzięki Wam odkryłam, może dzięki Wam odkryję kolejną perełkę. Jeżeli dotrwaliście do końca, to poproszę o kciuka do góry. Jak zwykle przypominam o tym, że aby być ze mną na bieżąco, to udajemy się na mój Instagram, Instastory. To jest pierwsze źródło informacji, co się u mnie dzieje, kiedy pojawi się nowy film na kanale. No i jeszcze tylko Wam zrobię taką zapowiedź, że czekam na nowe brokatowe tła, więc w kolejnych filmach będzie się działo. No i mam nadzieję, że jak zwykle widzimy się w moim kolejnym filmie, więc do następnego i na razie.